I tym razem idziemy na zachód słońca w Stone Town. O, jest widok na, na kościół świętego Józefa. Sprawdźmy, jaki tutaj jest widok. A, tu jest Dom Cudów. Tu jest Dom Cudów, bo tu jest stary fort. Ale numer. Teraz właśnie remontują, bo się zawalił. O, mamy lepszą miejscówkę. Z widokiem na katedrę świętego Józefa.
To co, Maisha Marefu?
Chyba tutaj będziemy dzisiaj jeść obiad.
Kurczaczki z grilla.
Uuu, na Mlandegę. O. Uhu, przyszło jedzonko, ale super.
A on nic nie ten, nie zamówił sobie?
Gdy już pojesz, to tutaj jest idealne miejsce na spanko, przerwa. <laughs>